Hej, halo, halo. Witam Was w pierwszym odcinku na kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić portal, portal do kresu. No tak. Nazwiemy go sobie. Nazwiemy go sobie Minecraft Ty. Będziemy mieli pokój, żeby nic nie pokazało. Typ świata. Bierz sobie płaski i ładujemy włączymy. Dobra, stwórz. Jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie, to jest mój pierwszy odcinek dopiero, więc <clears throat> lokalizacja zestawów. Dobra. Czytywanie pakietów zasobów. <clears throat> Dobra. Dobra. O, tego nie wiedziałem, kurde. Kosztowanie. Dobra. Mamy sobie nasz świat. To tak. Nie wszyscy już wiedzą, jak się robi portal, ale ja pokażę. No tak. Pierwsze, co potrzebujemy, jest portal kresu. Taka skrzynka, wiecie, tak. Wygląda tak. O, o tak. Drugą rzecz, którą potrzebujemy, to jest oko kresu. To jest oko obok pereł. I trzecią rzeczą, którą potrzebujemy, to już jest nic. Rączka, łapka. Nasz większość mówi, że jest jeszcze potrzebna lawa. Ale bez lawy też się da zrobić. Ponieważ portal, jak się go dobrze zrobi, sam się odpali. Zaczynamy tak. Od postawienia. Tutaj. Raz, dwa, trzy. I wszędzie trzy, to będzie trzy na trzy, tylko Zostawiamy, o, tak narożniki, czyli powinno wyglądać tak. Tutaj trzy, tutaj trzy, tutaj trzy, tutaj trzy i bez rogów. Dalej, to jest ważne, wkładanie oczu. Oczy wkłada się w tą samą stronę, czyli tak. Czyli u nas jest ciemem do góry. O, tak. Ciemem do góry. Tu, tu. Tak, tak. Tak, tak. I tutaj, tutaj też nam nie wyszło, więc rozwalamy i wstawiamy poprawnie. Jak widzicie, stworzyło nam się. Teraz wam pokażę, jak zrobić portal do Netheru. Tak, portal do Netheru jest jeszcze łatwiejszy do zrobienia, bo wystarczy mieć obsydian, zwykły obsydian, nie płaczący, obsydian oraz zapalniczkę. Krzesiwo. Tak. Zaczynamy od wybudowania. Nie, to, za, to sobie. Zaczynamy od wybudowania cztery na cztery. I budujemy. Tutaj cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I jest chyba za, za mało. Chyba teraz będzie dobrze. O, wygląda tak. I proszę bardzo. I jestem ciekaw, czy można zrobić jakiś bardzo wysoki. Bo ja mam, wiecie, mam sobie zrobię taki i taki. Zobaczmy. Nie, nie da się. Czyli na mojej wersji musi być taki, o, proszę, taki. Hmm. Coś mogę jeszcze wam pokazać. Piszcie w komentarzach. A ja wam dziękuję za oglądanie. Proszę dajcie suba, bo jestem nowy na kanale. Na YouTube znaczy się. Więc jakbyście mogli dać mi suba, byłbym wdzięczny. Dobra. Dzięki.